Dwie rozpałki pod lupą. Resort środowiska szykuje zmiany. Niebawem nie rozpalisz nimi w piecu. W poniedziałek 2 grudnia 2024 roku na stronie Rządowego Centrum Legislacji pojawił się projekt rozporządzenia ministra klimatu i środowiska. Dotyczy wymagań jakościowych dla wprowadzonej do obrotu biomasy pozyskanej z drzew i krzewów w postaci brykietu lub peletu. Co zawiera? Głównym założeniem nowego projektu ministra klimatu i środowiska jest zapobieganie wprowadzenia do obrotu oraz późniejszego spalania w domach peletu bądź brykietu zanieczyszczonego plastikiem, odpadami meblarskimi lub innymi chemicznymi dodatkami. Normy zaproponowano na podstawie przeprowadzonych ekspertyz. Wzięto w nich pod uwagę dwa aspekty, użytkowy oraz emisyjny. Cały projekt ma na celu wpłynąć na poprawę jakości powietrza. Wśród proponowanych parametrów znalazły się m.in. zawartość wilgoci, dodatków czy azotu. W przypadku peletu przeznaczonego do użycia w gospodarstwach domowych bądź w instalacjach spalania o nominalnej mocy cieplnej mniejszej niż 1 MW mowa m.in. o od 6 do 8 mm średnicy, od 3,15 do 40 mm długości oraz maksymalnie 10% wilgoci w stanie roboczym, czyli gdy jest użytkowany. Zawartość popiołu w stanie suchym nie może być wyższa niż 1,20%, dodatków 2%, a frakcji drobnej 1%. Zawartość opałowa musi wynosić 16,5 mj na kilogramów, zaś gęstość nasypowa od 600 do 750 kg m3. Od peletu używanego do urządzeń grzewczych klasy 3, 4 i 5 różnica polega na mniejszej zawartości popiołu 0,7% i wyższej minimalnej wartości wytrzymałości mechanicznej 98% zamiast 97,5%. Jeśli zaś chodzi o brykiet, to będzie mógł zawierać do 12% wilgoci, 3% popiołu, 2% innych dodatków i 0,3% azotu. Gęstość ziarna nie może być niższa niż 0,9 g cm3, a wartość opałowa w stanie roboczym niż 15,5 mj kg. W uzasadnieniu projektu możemy przeczytać, że obecnie paliwa stałe z biomasy oraz ona sama pozyskana z drzew i krzewów, wprowadzane do obrotu pod postacią brykietu bądź peletu nie są objęte żadnym systemem monitorowania oraz kontroli. Co za tym idzie, nie ustanowiono dla nich żadnych wiążących wymagań jakościowych. To wszystko sprawia, że możliwa jest sprzedaż paliw stałych z biomasy, które nie spełniają żadnych wymagań jakościowych. Przykładem może być pelet bądź brykiet zanieczyszczony plastikami lub odpadami meblarskimi. Wprowadzenie projektu ma poprawić jakość powietrza, wspomóc pozyskanie środków na program Czyste Powietrze i jest jednym z ważniejszych planów związanych z Krajowym Planem Odbudowy.